Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry Battlefield Hardline. Jest to odcinek piąty, Sprawiedliwość. Dobra, więc zapraszam do dalszej gry, dalszej fabuły, dalszej przygody naszego detektywa Mendozy. W poprzednim odcinku, cóż, Mendozę troszeczkę wychujali, że tak to nazwę, i trafił on za kratki. Chciał dobrze, chciał przedstawić dowody przeciwko Stoddardowi, no ale cóż, porucznik, o, mamy właśnie, poprzednio.
Poprzednio w Hardline. Rozumiem, że Meltz mówił coś o dealu ze Stoddardem.
Przyjmuję deal. Ty i Stoddard bierzcie, co chcecie.
Od wczoraj jestem waszym szefem.
Tap i Tyson dorastali razem. Białe chłopaki szukali wrażeń. No i Tap wpadł.
Wszystkie informacje znajdzie pan tutaj, kapitanie. Co do kurwy? Kaj.
Miałem nadzieję, że znajdzie się dla ciebie jakieś miejsce.
No. No i właśnie to było w poprzednim odcinku. Zaskoczony byłem totalnie. Zobaczymy, co dalej. No, w więzieniu pewnie będzie akcja. 3 lata później. O kurwa, no to już trochę... O Boże.
Zamknij się, McGuff.
Za debil.
Morda w kubeł!
Który to?
Przestań do jasnej cholery!
To chyba prolog się tak zaczynał, nie?
No i co Zamkniesz mnie? La la.
Ej, McGuff! Daj już spokój.
Nie wcinaj się, Mendoza.
Jak chcesz.
Takie okularki ma, proszę.
Dobry wieczór, detektywie.
No, pewnie nie...
Tak.
Tak, obaj jesteśmy daleko od 305.
Hej! Milstein! Patrz przed siebie!
Stary znajomy.
Miło się rozmawiało. Tak.
Pamiętacie? W pierwszym lub drugim odcinku?
Ej, tutaj nadchodzi jakaś naprawdę gruba akcja.
Tap.
Nie mamy o czym gadać, Tap.
Przydupa z Tysona.
Wyluzuj trochę, dobra? Jestem tylko posłańcem. Tyson powiedział, że będzie.
Wow, moment. Tyson Latchford?
Dokładnie. Coś wreszcie do ciebie trafiło. Dobra. Więc plan jest taki najpierw. No kurwa mać.
Oho. To będzie odbicie więźniów?
Tyson?
Miałem cię ostrzec, ale...
Nie zdążył.
Pieprzyć to, stary, teraz to się lepiej czegoś złap.
O kurwa. No to będzie wielki boom.
Tap? Co u diabła?
Imprezka.
O chuj. No to wycieczka do więzienia się nie udała, skróciła. Kurwa, katastrofa transportu autobusu do więzienia. O fuck. Przypomina mi się film z Wesley Snipesem, jak uciekał przed glinami.
Mam cię, mam cię.
Ciekawe, czy tak jeszcze tak będzie.
Stary, ciężki jesteś. Nie chcesz wiedzieć, jak długo trzymałem ten klucz, a już tym bardziej, gdzie go musiałem schować.
Pewnie w żopie.
Co robisz?
Spotkasz się z Tysonem przy wieży ciśnień, jak tylko zakończę tę całą dywersję z gliniarzami.
O kurwa.
Czekaj, co?
Idź do wieży ciśnień.
Zaraz, zaczekaj chwilę. Dokąd idziesz?
Kurwa! Nie rozumiesz, co mówię? Wieża ciśnień. Ruchy!
No fuck, nieźle. A gdzie jest wieża ciśnień? Gdzie jest kurwa wieża ciśnień? Ja już... O nie, nie, nie. No nie wierzę, że pod taką palemką nie mogłem przejść, no przecież to jest niedorzeczne. No fucking shit. Mam nadzieję, że mnie nie dorwą. Tam jest wieża ciśnień. Uhuhu, no to dobra, tędy. Dobra, dobra, dobra. Chyba tędy naokoło, nie? Fuck, kurwa. Fucking shit. Oni tam są. Dobra, dobra, nie zauważył. Uciekaj, uciekaj, kurwa. Dobra, nie zauważył nas, ale... Było blisko. Było naprawdę blisko. Tylko kurwa teraz... Aha, czyli pewnie tędy. O fuck. O. Tędy nie możemy. No to się nieźle akcja potoczyła. Ucieczka Nicka Mendozy. Że to Tyson zorganizował w ogóle. O fuck, fuck, fuck.
Nikogo nie ma!
Kurwa mać. Ten teraz się tu odwrócił. Ciota zasrana. Dobra, siedź tutaj na razie.
Centrala, z tej strony cisza.
No nie, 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 nie.
Nikogo nie ma w domu. Przyjąłem.
No nikogo nie ma w domu. Pewnie, że nie ma, bo nie otworzą dla glin. Dobra, spierdzielajcie. Dobra, dobra. Nie chcę tu dać dupy, więc idziemy dalej. Tędy podwórkiem. O, zajebiste podwóreczko, proszę. O kurwa, kurwa.
Policja! Musimy zadać kilka pytań.
Nie, nie możemy się śmiać. To nie Dying Light. Wejdzie do środka? Dobra, idzie tędy.
Lepiej się tu schować. Nie chcę wpaść tutaj jakoś głupio, jakiegoś głupiego błędu popełnić. No i nawet jak my zawsze jesteśmy kotem, to teraz jesteśmy myszką. I musimy spierdalać.
To miasteczko miało być opuszczone.
O fuck. No i teraz którędy?
Pewnie zobaczyli policję i od razu zwiali.
A co ty myślałeś?
Tylko kilku, w tym Mendoza.
W porządku. Centrala, wznawiamy patrol.
Sprawdź, czy dowództwo nie przekierowało jakichś
Dobra, dobra, daliśmy radę jakoś.
W porządku. Przyjąłem.
Ale gość wie, gdzie jest nasza pozycja, on ten... O fuck. Dobra, chowajmy się tutaj. Kurwa, z tej strony i z tej strony. Tamten tędy patrz. Dobra, dobra.
Rozpoczynam poszukiwania. Na razie nie widać celu.
A, tu przez tu. O fuck. Wejdzie tu. Nie, nie, nie wchodź, nie wchodź. Nie wchodź. Spadaj. O Boże. Nie. Po co ja tu wchodziłem w ogóle? No wyłaź. Wyłaź. Ja pierdzielę. No co za typ.
Wyjdź i podaj swoją tożsamość!
No spierdalaj, ile on tam będzie patrzył? No kurwa, już chyba prześwietlił cały ten magazynek, czy to garaż jest. Nie, dalej będzie robił. Łysol jeden. Uff, poszedł. Jezus Maria, już myślałem, że będzie klapa. Dobra. Teraz tak, ten stoi tu, to przejdziemy sobie. Oho. Nie no, musiał, kurwa, otworzyć, musiał.
Tu policja! Otworzyć drzwi!
Dobra. Czyli domyślam się, że...
Policja, otwierać!
Czyli dobrze zrobiłem, bo...
Chłopaki, ubezpiecza ktoś od południa?
Tędy. O. Dobra, czyli tamten rejon mamy za sobą, następny.
Zostało nam jeszcze kilku uciekinierów.
Mnie nie dorwie... No do tej wieży ciśnień to jest kawałek. Jeżeli pobiegnę, na bank jest... O, jeszcze helikopter. Nie, no świetna impreza. Pewnie. Jeszcze jest helikopter, tak a propos, tutaj w przerwie, czekając na ucieczkę. O, dobra, jest. Ten przeleciał, jedziemy dalej. Grałem ostatnio właśnie w multiplayera, to oczywiście będę montował te filmiki i puszczał jeden po drugim. Co prawda to są moje początki z... Znaczy...
O kurwa. Znaczy może początki to nie, ale bo wcześniej w czwórkę grałem, jak tam wspominałem na filmikach. No ale też inaczej troszeczkę się gra po takim czasie. Trzeba się z powrotem przyzwyczaić do tego wszystkiego. No, do Battlefielda, do tego rozpierdzielu. Ale już coraz lepiej, coraz lepiej, już się odnajduję, także myślę, że następne filmiki będą coraz lepsze. Mam też zamiar spróbować więcej grać snajperem. W ogóle zacząć grać snajperem. Kiedyś nawet nieźle mi szło. Oczywiście pokażę też każdą klasę. Pogramy troszeczkę operatorem, troszeczkę snajperem. Nie odwracaj się. Jest, dobra, padł.
Przykro mi, stary. Albo ty, albo ja. Nie zamierzam wracać.
Broni nie mogę wziąć? Mogę. <laughs> Git. Czyli już mogłem to wcześniej zrobić, ale dobra. Teraz tak, tam się tam gapi.
Perymetr bezpieczny.
Pewnie gdzieś wszystko jest liniowo, wszystko
Jasne.
jest totalnie liniowo ułożone. Mamy tak naprawdę pewnie tylko jedną ścieżkę, żeby <clears throat> pójść dalej. A wygląda na to, że to jest tam. O, to jest teren zakryty. Nie, nie, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Ja jestem niewidzialny. Tamten idzie do domku. Dobra. No, także ten multiplayer to na pewno będzie na okrągło. Plus dokończę w końcu Dying Lighta. No, nie miałem po prostu czasu. Ale na... O, fuck. Ale się wpierdzieliłem teraz. I żeby się tylko... Dobra. O!
A, pieprzyć to!
No i pewnie pobiegnie i go złapią,
Dam kurwa radę!
Człowieku, wrzuć na luz, bo cię zaraz zobaczą.
a ja sobie skorzystam pewnie z tego i jego złapią.
Widziałem go! Poświecić tam! Mam go!
Dobrze, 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 dobrze.
Może Milham, może Calhoun, ani śladu Mendozy.
Fuck, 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 fuck. Nie mówcie mi, że oczywiście zostałem ostatnim uciekinierem, którego nie mogą znaleźć. Fucking shit. A to chyba tylko tędy jest droga, co?
Perymetr wokół stacji benzynowej zabezpieczony.
Nie, jest jeszcze tędy.
Powiadomić górę, że strefa zachodnia zamknięta.
Dobra.
Muszę w jakiś sposób odwrócić ich uwagę.
A to opcjonalnie, no pewnie, że to zrobimy.
Mieszkańców tej dziury za posiadanie narkotyków.
Chyba, że to nie jest pistolet, co byśmy powalczyli troszeczkę. O fuck, nie, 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 nie.
O fuck. No ale jak ja mam teraz... Jak ja mam teraz tą uwagę ich odwrócić? Co mam? Zrobić wielkie boom? Dobra.
Jezu, cuchnie amoniakiem i kocimi szczynami. To z pewnością wytwórnia fety.
<clears throat> Pewnie tak. To co? Tu coś pewnie trzeba zrobić, nie? Zapal ogień.
Dobra. Krok pierwszy.
Czyli tą budę po prostu...
Najwyższa pora stąd wiać.
O fuck.
To wszystko niedługo wyleci w powietrze.
Po prostu zrobimy wielki rozpierdziel i będzie po wszystkim, haha. Dobra, dobra.
Jednostki naziemne nie widzą celu. Patrol trwa.
Full piękny wybuch. Puk, puk.
Właśnie o to chodziło.
Dobra, tylko teraz którędy pójść?
Uważajcie na wybuchy wtórne, chłopaki!
Dobra, skoro im odwróciłem ich uwagę, to po prostu trzeba to zapierdzielać. Pod latarnią najciemniej, nie? No i właśnie to tak o to chodzi. Dobra, jest. Tędy, tędy, tędy. Że tutaj nie chronią tego przejścia. O, no i dobrze. Zrobiliśmy dywersję elegancką. Możemy sobie biec. Cioty. Wiadomo, że to wszystko jest... Szkoda, kurde, że tu nie ma wtedy kilka sposobów na tą drogę. Jest jeden i chuj, no ale dobra. Jesteśmy bohaterami serialu, jak już tam wcześniej kiedyś wspominałem. No, a jest pewny scenariusz i musimy się trzymać według scenariusza, którego kurwa nie znamy. Dobra, cel osiągnięty, zadanie wykonane, jest i Tyson, nasz stary znajomy. Co on ma nam do powiedzenia? Czemu nas uwolnił?
Pewnie masz pytania.
Co tu kurwa robisz? I skąd Tap miał klucze do pierdolonych kajdanek?
Panie władzo, to powinno panu pochlebiać. Poza tym Tap był mi coś winien po tej całej akcji z podsłuchami.
Ta, nie uciekł ze mną.
Tap? Teraz przyda mu się odsiadka. To dobre miejsce na rzucenie koki. Coś o tym wiem.
Słuchaj, dupku, nie mam pojęcia, w co mnie wciągnąłeś, ale jeśli myślisz, że...
Musisz teraz z kimś porozmawiać, wiesz? Masz, weź to.
Z Dawesem, kurwa.
O co tu kurna chodzi?
Widzisz ten billboard?
Shit.
Zaświeć tam 3 razy. Szybko.
No dobra, pewnie co? Jakieś znaki, tak? O, szkoda, że ja nie mogę tego zrobić.
Właśnie tam masz...
Tu jest niebezpiecznie.
Za dużo glin wokół.
Musimy się rozdzielić.
Tyson?
Spotkamy się na dole.
O kurwa. No nie, jeszcze będę biegł i unikał reflektorów, tak? Chcę strzelać, no to jest strzelanka, a nie jakaś skradanka do... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie, nie. O nie, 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 nie. A tylko spróbuj tu zaświecić, to cię porożę prądem. O cholera. O cholera. Ale bym się teraz wjebał w ten. Dobra. Jeden helikopter minięty i straż też.
To się wzniesie, musi spaść. Zabezpieczyliśmy całe wzgórze.
Jesus. Kurde, jak ja mam tu w ogóle... A, chuj tam, kurwa, na partyzanta. Ojej. O Jezu, już myślałem, że będzie po mnie. Już myślałem, że będzie po mnie. Dobra, mam ostatni pocisk, tu idzie gość.
Do wszystkich jednostek podejrzany jest uzbrojony!
Okej. Okej. No i teraz którędy? O fuck, o fuck. Jesus. Dobra.
Tutaj.
Fucking shit, to nie było wcale takie proste. Oh. No na pewno te drzwi coś ci dadzą.
Dałeś radę. No i ta nowa stylóweczka zajebista.
Co tu robimy, Tyson?
Jak komunalnik wyglądam w tym stroju.
Cierpliwość. Zobaczysz.
O nie, powiesz mi wszystko teraz. Najpierw porozmawiamy o twoim świetnym pomyśle wysadzenia autobusu, w którym jechałem.
No, <laughs> pomysł był fatalny, ale zadziałał. Chodź za mną.
No tak, ale mogłem zginąć. Ale żyję. Kurde, mam może 9 życia jak kot. Do cholery jasne. Dobra, następne gliny. Ja pierdzielę. Czy to jest...
Okej. Mam na niego czekać? Aha, okej, spoko. Przerywnik. O proszę, stara znajoma.
Co to kurwa za żarty?
O co tu chodzi w ogóle?
Ta cała akcja z Tapem. To od was dostał klucz?
Przekupieni gliniarze. Mamy swoje sposoby. Dlatego powiem tylko przepraszam.
Daj mi jeden powód, żeby ci nie przywalić.
Pierwszy oddam ci.
O, liczę na to.
Drugi Julian Dawes.
Pomyśl tylko. Gość wygryzł mnie z interesu. Ciebie wsadził do pierdla, a na koniec wyrolował też ją.
Tylko tobie możemy zaufać.
Aha, zemsta.
Zaufanie? A co ja będę z tego miał po wszystkim?
Najważniejsze, by Dawes odpowiedział za to, co zrobił. A ty zawsze byłeś prawą ręką sprawiedliwości.
A gdybym wam powiedział, żebyście się pierdolili?
To się pójdziemy pierdolić.
Tak. Co?
A ty dostaniesz nowe pasiaste wdzianko.
No nieźle, nieźle. <laughs> Spoko propozycja.
Prawda taki trudny wybór?
Też trochę ryzykowali, nie? Żeby go wydostać. No i Dawes... No ta, ale Kai też nas wyrolowała. Razem z Dawesem. To Dartem. Ciekawe co z... Już? Koniec odcinka? Aha. No dobra, no to kochani, w takim razie, no ten był krótki. Nie postrzeliliśmy, ale pouciekaliśmy. No cóż, niezły obrót spraw miał teraz wydarzenie. Spoko, no dobra, zobaczymy, co się będzie dalej działo oczywiście w następnym odcinku. Tutaj jestem znowu zaskoczony. Także żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie oczywiście. Jeżeli macie jakieś porady, też piszcie, mówcie i tak dalej i tym podobne. Mówił Turbo Ciechu. Pozdrawiam. Dzięki za oglądanie. O ile byliście zainteresowani. Trzymajcie się i cześć. Do następnego.
Into the jungle.